W pradawnym świecie, gdzie rzeki opowiadały legendy, a góry szeptały modlitwy, narodziła się ona, królowa bogów, opiekunka miast i matek, zasiadająca na tronie z granatu i światła. Nie była tylko symbolem, była porządkiem świata. Gdy imperia upadały, a piasek zasypywał królewskie drogi, Kubaba przemieniła się. Jej imię uniósł wiatr w góry Frygii. Dzika, potężna, pani rytuałów i transu, bogini gór i lwów. Pieśni o niej rozbrzmiewały jak echo przez wieki. Nie była wspomnieniem, była ogniem. Kiedy Hellenowie dotarli do brzegów Anatolii, ich bogowie spotkali cienie starszych. W Efezie narodziła się nowa postać. Nie łowczyni z łukiem, ale bogini matka, dziewicza i wieczna, z tysiącem piersi i pamięci przodków. U jej stóp dzikie stworzenia, w jej oczach cisza wieków, w jej imieniu echo Kubaby. Od Kubaby do Artemidy, od kamienia do marmuru, od pieśni w piasku do szeptów we śnie. To nie tylko ewolucja kultu, to pamięć kobiet, pamięć ziemi, pamięć bogini, która nigdy nie zamilkła.